Słuchajcie, zamawiałem ostatnio parę rzeczy z AliExpressu i zamówiłem też to cudo. Kosztowało niewiele, nie wiem, około piętnastu złotych, przynajmniej ja postrzegam, że taka to była wartość. E, to są osłony na e, śmigła dla miniacza, do miniacza cztery Pro i to, co mogą one dać przede wszystkim, to jest bezpieczniejsze latanie, e, jeżeli mówimy o obiektach pomiędzy przeszkodami, ale też e, bliżej ludzi. Na przykład chcemy dzieciaki nagrać w przedszkolu albo w szkole, to w tym momencie ta pewność wzrasta. Zobaczymy sobie w tym odcinku, jak się sprawują, jak się sprawuje miniacz cztery Pro z tymi osłonami, czy są jakieś wady tego produktu i czy warto zastosować, żeby zwiększyć bezpieczeństwo, tak jak powiedziałem. Szczególnie jeżeli mamy na przykład twarde nawierzchnie mini, może nam się oprzeć o konar drzewa albo podobne rzeczy, albo zrobić krzywdę czy zwierzakom, czy dzieciakom. Wtedy można przemyśleć tego typu inwestycje, tym bardziej, że to kosztuje tak naprawdę parę złotych. Jedziemy, zamontuję, pokażę Wam, jak to wygląda po montażu i e, czy to wszystko ma sens. Let's go! Te osłony mają oznaczenie tutaj R R, R F, L R i L F, czyli left, right i front, a także rear. Te dwie są lewe i tylko wchodzą w tym miejscu. Front jest tu, więc to idzie w ten sposób. Powinno się zakładać to banalnie i tak faktycznie jest. I teraz lewa strona z tyłu, czyli L R, left rear, założone, trzyma się w miarę solidnie, ale od razu widać, jaki jest duży mini. E, już <laughs> wtedy, w tym momencie nie jest to mini, ale jak duży jest z tymi osłonami w porównaniu do miniacza bez osłon. Porównując go do na przykład Pavo czy innych Cinewhoopów, no to on jest przepotężny. Ale faktycznie miniacz ma e, bardzo duży rozstaw pomiędzy e, silnikami i to jest konsekwencja. Także ma czterocalowe śmigła, trzeba wiedzieć o tym, że to nie jest wcale taki mały dron, jak nam się wydaje na pierwszy rzut oka. Dobra, zdejmiemy sobie filtr, bo tutaj jest ciemno trochę w tym miejscu i polatamy między drzewami. Payloadu żadnego nie mamy dodatkowego. To, co chciałem zobaczyć, jak on się sprawuje, i tutaj nie sygnalizuje nic. Wygląda, że jest wszystko w porządku, e, jeśli chodzi o samego drona. Tam mamy czysto, jeśli chodzi o tą e, całą alejkę, bo to jest taka alejka boczna. Tutaj czasami ludzie z psami chodzą, ale to jest taka porzucona ta alejka. Mm, spróbujemy sobie ją oblecieć za chwilę delikatnie w prawo. Jeśli chodzi o ekspozycję, jest bardzo wymagająco. Ja założyłem filtr N D osiem bodajże, ale co, co mogę powiedzieć? Wymagająco jest ze względu na to, że mamy tutaj mm, dużo światłocieni. Ale chciałem popatrzeć przede wszystkim, jakby się latało właśnie z takiej pozycji semi-F P V. E, zasięg powinniśmy mieć całkiem dobry, natomiast chodzi mi o to, jak ten dron się spisuje w osłonach, jego właściwości. Póki co to wygląda całkiem dobrze.
W takim sensie, że mm, on leci sobie w trybie N bez problemu, tak żeby nagrać spokojny materiał taki a la cinematic, na przykład przy dzieciakach, przy innych obiektach, to widzę, że nie jest źle. Tak jak powiedziałem, no niekorzystne jest oświetlenie, ale pal licho, bo dzisiaj nie nagrywamy nic super konkretnego, bardziej testujemy właśnie w parku możliwości tego drona. Pole widzenia jest oczywiście małe i latam na aparaturze, więc tutaj trzeba wziąć pod uwagę, że jest opóźnienie. To nie są loty prawdziwe F P V, natomiast staram się też wybrać takie miejsca, gdzie nie ma ludzi. Natomiast chodzi mi o to bardziej, żeby zobaczyć, jak się spisuje pomiędzy przeszkodami. I widzę, że jest w porządku. Do nagrywania w ciasnych pomieszczeniach, w halach jest ok. Zaraz podlecę troszeczkę bliżej nas i spróbujemy oprzeć się o jakieś drzewo. I zobaczycie sobie, tu jest ta fajna alejka. Cofnę się jeszcze troszeczkę w tą stronę i przelot tą alejką powinien być całkiem niczego sobie. Jeszcze trochę dalej. Tutaj zawrócimy. Jestem na wysokości półtora metra. Staram się też unikać lotów tak, żeby nie być na wysokości twarzy danego człowieka, bo może ktoś wyjedzie na przykład na rowerze, dlatego lecimy na wysokości jednego metra. Teraz jest w porządku. Bezpośrednio przy drzewach. No i wygląda to ok, z gitara. Całkiem przyzwoity przelot, materiał może być. Można śmiało wykorzystać tego typu ujęcia i o to chodzi. Dobra, teraz spróbujemy troszkę wyzwanie większe zrobić. Latam w trybie N. Tu już są ludzie. Większe wyzwanie będzie polegało na tym, że polecimy nad rzeką. I to może być cyrk, ale na tym to polega, że trzeba ryzykować. Jest trochę e, potencjalnych ghost branches, czyli gałęzi. Rozpoznamy sobie ten teren. Jest w porządku. Tak jak teraz. Jak widzicie, można się zdobyć na większe... No, ryzyko to jest może za dużo nawet powiedziane, ale można sobie to na troszeczkę więcej pozwolić w takich przypadkach. Wygląda to jest to ok. Ja tutaj latam w trybie automatycznym, ze względu na to, że nam się bardzo zmienia, skacze nam ekspozycja. Wyłączyłem też czujniki. Nie mam żadnych czujników aktualnie, pomimo że latam w trybie N. Dobra, teraz nie będziemy tutaj kozaczyć, tylko trzeba znaleźć miejsce, Trzeba znaleźć przestrzeń, którą mogę wykorzystać do powrotu. Tak jak tu. I tu powinna być ścieżka tuż nad rzeką. Jest. Dokładnie. To jest ta alejka, przy której siedzimy. Z Leonem, moim spoterem. Wygląda to w porządku. Dobrze, teraz będą próby dotyczące tego, jak e, zniesie nam miniacz e, oparcie się o drzewo. Jesteśmy na niewielkiej wysokości, około pół metra. Kierunek na drzewo. No to lecimy. Czujniki wyłączone. I teraz, jeżeli uderzę, zobaczymy, czy osłony się spiszą. Średnio. Widać, co się dzieje z dronem, a mianowicie on ma taką tendencję, że go znosi na drzewo, czyli e, zarzuca mu drugą stronę. No to skręćmy teraz w lewo. I teraz bokiem. Teraz fajnie przeszedł, super. Przejdę w tryb C, bo N K to jest troszeczkę za mocny. Teraz jestem w C. No i patrzymy. Odbija się. Troszkę go przyciąga to drzewo, ale odbija się dość ładnie. Jeszcze raz. Tak. W momencie, kiedy byśmy nie mieli tego drzewa, gdybyśmy nie mieli osłon, to na pewno by uderzył. Czy on sygnalizuje nam jakiś impact, jeśli chodzi o system? Patrzę w aplikację teraz. Nic nie. Stabilizator osiągnął limit ruchu, tylko tyle, czyli gimbal się oparł. Ale jak widzicie, spokojnie można dać radę. No dobra, to teraz polecimy kawałek tutaj pomiędzy e, tymi krzakami. Będzie to przelot taki dosyć kozacki. No i on sobie daje radę całkiem spokojnie. Bardzo dobrze sobie daje radę. Patrzę na niego cały czas. Nie gapię się w ekran, robimy tylko taki test. Osłony wnoszą bardzo dużo, kosztują kilkanaście złotych. A muszę wam powiedzieć, że naprawdę taki spokój człowiek może mieć. Teraz przecięliśmy jak, jakiegoś chwasta, jakiś chwast. Jeszcze e, zrobimy jedną rundkę odrobinę niżej. Ja tutaj...
Landing.
Nie, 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 nie landing, przepraszam cię, tylko zrobimy sobie jedną rzecz. Bezpieczeństwo, za, zaawansowane ustawienia bezpieczeństwa i teraz będziemy latać a, z, bez limitu wysokości, czyli na minimalnej wysokości. Spróbujmy, tak? I kosimy. Jestem dosłownie na dziesięciu, może piętnastu centymetrach. No i teraz wiadomo, że chwyciły go, a, chwyciły go rośliny, ale nic mu się na pewno nie stało. To wygląda. Jedna osłonka się poluzowała i to wszystko.
Tą próbę akurat przeszedł. Jednorazowo spokojnie przechodzi, ale trzeba być świadomym, że on się opiera i też ma tendencję do podnoszenia.
Return to home promptly.
Takie osłony są bardzo przydatne, szczególnie jeżeli faktycznie częściej filmujemy na niedużych wysokościach, stosunkowo nisko, albo na przykład w halach, w obecności dzieciaków, zwierzaków i innych obiektów. E, możemy sfilmować nawet nieruchomości i to spokojnie e, nam zda egzamin. Trzeba być świadomym, że nie każdy impact wiąże się z tym, że dron się odbije, bo on ma też tendencję do tego, że jak nam się odbija, to druga część się podnosi i on dąży do tego, żeby wepchnąć się, że tak powiem brzydko, górą na przeszkodę, więc to nie jest idealna sprawa i powinniśmy raczej pilotować tego drona, prowadzić go w taki sposób, żeby unikać kolizji, ale jest to dodatkowe zabezpieczenie i trochę nam daje. Mogę powiedzieć, że wiele tych kontaktów z drzewami on przeszedł bezboleśnie. Oczywiście były tutaj też jakieś rośliny, chwasty i tak dalej i to już było trochę inaczej. Ogólna ocena uważam, że jest osiem na dziesięć. Wiadomo, że z osłonami nie lata się super. Poza tym ten dron sprawia wrażenie już bardzo dużego, ale są, jest wiele sytuacji, kiedy warto sięgnąć po osłony, tym bardziej, że kosztują kilkanaście złotych. Możemy być bardziej bezkarni podczas lotów nisko, a tuż nad powierzchnią ziemi, pomiędzy ludźmi, ja bym powiedział raczej zaangażowanymi, czyli na przykład, nie wiem, załoga podczas teledysku, drużyna piłkarska podczas treningu, po odpowiednim przeszkoleniu i po powiadomieniu całości, że będziemy latać dronem. Ja ogólnie jestem zadowolony z tego eksperymentu. Wiadomo, że to nie jest Cinewhoop F P V, bo jeżeli chcemy coś więcej, to trzeba już poćwiczyć i polatać choćby Neo czy Avatą, albo czymś lepszym, na przykład pavo dwadzieścia Pro lub podobnym Cinewhoopem, jak na przykład Cinelog trzydzieści V trzy, super sprawa. Ale na wszystko przyjdzie czas i powolutku na wszystko można znaleźć miejsce. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Przy okazji zapraszam do moich treningów online. Mamy treningi darmowe, takie jak na przykład pierwsze kroki z dronem, czyli jak zacząć przygodę z dronem, ale też mamy szereg treningów krok po kroku, od pudełka po projekty kreatywne, choćby właśnie z zakresu Mini cztery Pro. Dzięki za uwagę, widzimy się na bieżąco w kolejnych epizodach. Pozdrawiam i życzę happy flies, bezpiecznych i fajnych, satysfakcjonujących lotów. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, pa!